I became the third wife of a billionaire prince. When I break the rules, he makes sure I learn my lesson, but never with his hands. He says discipline should come with distance, so he uses a cane instead. I have to wear big clothes so that men don't look at my big bum bum. He's a very jealous person. He never let me complain about my weight. He just gave me collagenic fat burners and told me it would fix everything.
Cześć, mam na imię Ania. Kilka tygodni, może miesięcy temu przeczytałam, że według Google większość stron, które pojawiają się w internecie, jest tworzona pod algorytmy i różnego rodzaju sztuczną inteligencję. Trochę mnie to zaskoczyło, ponieważ jednak wydawało mi się, że ten ludzki faktor, że, że człowiek w internecie ma swoje miejsce i jest w jakiś tam sposób istotny. Okazuje się jednak, że jest on istotny w zupełnie inny sposób niż do tej pory mi się wydawało. O co w tym wszystkim chodzi i co ma z tym wszystkim wspólnego wideo, które widzieliście na początku? Zapraszam. Sponsorem dzisiejszego odcinka są członkowie na kanale. Dziękuję Wam za wsparcie i dlatego co miesiąc dostajecie ode mnie dodatkowe wideo. W tym miesiącu rozmawialiśmy o zakupach emocjonalnych, przede wszystkim o tym, jak wykorzystuje się nasze szczęście, aby nakłaniać nas do zakupów. Jeśli tego typu treści Was interesują, to będzie mi miło, jeśli dołączycie do członków na kanale. Wszystkim członkom jeszcze raz dziękuję, a tymczasem wracamy do odcinka. Internet umiera. Przeczytałam ostatnio pośród nagłówków gazet, które regularnie śledzę i totalnie nie rozumiałam, o co chodzi. Okazuje się jednak, że stwierdzenie internet umiera właśnie w całej tej formie jest pewną teorią spiskową, która coraz bardziej staje się prawdą.
The dead internet theory relies on the idea that the internet as we knew it died back in twenty sixteen, and since then, everything we see online is artificially generated content created to gaslight the entire world. Now, when you first hear that, you might think it's just another conspiracy, which it is, but it is one that has some truth to it. Every day, the line between human creation and machine creation gets a little bit more blurred. Timothy Shoup from the Copenhagen Institute for Future Studies predicts that by twenty twenty-six, ninety-nine percent of the internet will be generated by artificial intelligence.
Co fascynujące w tej teorii, która do tej pory przede wszystkim w różnego rodzaju niszowych środowiskach się pojawiała, to fakt, że olbrzymia ilość ekspertów zajmujących się tym tematem stwierdza, że jest w niej całkiem dużo prawdy. Internet coraz mniej jest tworzony pod ludzi i coraz mniej ludzi jest w tym internecie. I to wydaje mi się naprawdę niesłychanie ciekawym zjawiskiem, które swoją drogą będę rozwijać też w innym wideo, które już zaplanowałam sobie na następne tygodnie, związanego z, z mediami społecznościowymi. Ale jak to jest możliwe, że ludzie z internetu są wypychani? Wydaje mi się, że przede wszystkim rolę w tym procesie odgrywają boty. Boty, które wszyscy bardzo dobrze znamy, które pierwotnie na samym początku mojej przygody z internetem wydaje mi się, że zostawiały różnego rodzaju komentarze, wysyłały różnego rodzaju linki i miały za zadanie albo wysłać nam wirusa, albo zachęcić nas do tego, żebyśmy weszli na jakąś stronę pornograficzną. Na przestrzeni lat zupełnie jednak się przetransformowały. Zaczęły z różnego rodzaju takich fejkowych kont, które nic ze sobą nie wnosiły, poprzemieniały się w konta wirtualnych influencerów, którzy, którzy rzeczywiście pompują na platformy społecznościowe content i bardzo często jest to content o jakiejś tam wartości, czy większej, czy mniejszej, to tak naprawdę nie mnie oceniać. Prawda jest jednak taka i warto zwrócić na to uwagę, że wielkie agencje marketingowe przy współpracy wielu specjalistów tworzą konta wirtualnych influencerów, którzy w tym momencie mają już łącznie miliony, jeśli nie miliardy obserwujących. Konta takie jak to Aitany Lopez, która została stworzona przez agencję marketingową The Clueless i która współpracuje z markami takimi jak Audi, Dior czy tam inne mega wielkie, wiecie, takie marki, które do tej pory zarezerwowane były dla influencerów żywych, z krwi i kości stworzonych. Według mnie pokazuje, że, no, że jest rynek ku temu, aby jednak i ci influencerzy sztuczni, wirtualni, nieistniejący, wygenerowani przez sztuczną inteligencję, znaleźli swoich odbiorców, żeby znaleźli swoje miejsce w internecie i aby jednak różnego rodzaju reklamy przez ich konta do naszych domów się wkradały. I to swoją drogą jest niesłychanie fascynujące dla mnie, że pomimo iż nadal ludzkim influencerom płaci się nawet do czterdziestu sześciu razy więcej niż influencerom wirtualnym, to już teraz zaobserwowano, że wirtualni influ- influencerzy nie tylko mają większe zaangażowanie swojej społeczności, ale także, a może przede wszystkim generują wyższe R O I, czyli Return of Investment, czyli wyższy, wyższy, bardziej efektywne kampanie marketingowe z udziałem tego typu wirtualnych influencerów są. To wszystko łącznie zebrane w jedną kupę informacji dla mnie jest znakiem, sygnałem, że najprawdopodobniej influencerzy wirtualni zastąpią influencerów takich jak ja, z krwi i kości, jeśli chodzi zwłaszcza o działania marketingowe, ponieważ no wiadomo, jak to jest we wszystkich wielkich korporacjach, liczy się przede wszystkim koszt i jeśli żywy influencer nie jest w stanie wygenerować między innymi na przykład sprzedaży, zaangażowania czy zwiększyć ilość wyświetleń profilu danej marki, to najprawdopodobniej marki te będą powoli od tych influencerów żywych po prostu ze względu na cięcia kosztów odchodzić. I swoją drogą mówiliśmy o tym już jakiś czas temu z perspektywy marek odzieżowych, ponieważ marka Mango na przykład już w tym roku zdecydowała, w sumie w zeszłym, w dwa tysiące dwudziestym czwartym, zdecydowała się zrezygnować z olbrzymiej ilości kreatywnych specjalistów na rzecz wygenerowanych przez sztuczną inteligencję obrazów konkretniej. Tam chodziło o kampanię marketingową kole-, konkretnej, konkretnej kolekcji, która zamiast mieć robione zdjęcia, czyli zamiast zatrudniać modelkę, fotografa, makijażystkę, zamiast wybierać miejsca, w które się pojedzie i tak dalej, Mango zdecydowało się wklikać w sztuczną inteligencję, jakie są ubrania i wygenerować na podstawie tych obrazów zdjęcia, które nie do końca tak naprawdę nawet wiemy, czy dobrze przedstawiały te ubrania, bo przecież skąd sztuczna inteligencja wie, jak na wietrze będzie zachowywać się ten albo inny materiał. No jednak to pokazuje według mnie jasno i klarownie, że ta sztuczna inteligencja będzie zamieniać i zabierać miejsca pracy bardzo wielu zawodów kreatywnych. Mówiąc o tym w ogóle teraz też przecież mi się przypomniało, że samo Action się nazywa ten sklep? Nie, yy, Half Price. Podobnie korzysta ze zdjęć wygenerowanych przez sztuczną inteligencję jako z billboardów w swoich sklepach, co widziałam ostatnio w Polsce, jak byłam w, w centrum handlowym. No ale wracając jednak do meritum, to po prostu podsumowując ten blok wideo, ta popularność wirtualnych influencerów czy obrazów generowanych przez sztuczną inteligencję w każdym aspekcie, w każdym, na każdym kroku działań marketingowych według mnie będzie coraz bardziej powszechna. To jednak w jakiś tam sposób mnie niepokoi z kilku powodów i może teraz właśnie na tych powodach się skupmy. Koszty środowiskowe ze sztuczną inteligencją są olbrzymie. Ostatnio opublikowany raport przez Washington Post donosi, że na wygenerowanie stusłownej wypowiedzi potrzeba pół litra wody i jest to dużo więcej niż firmy zajmujące się sztuczną inteligencją pierwotnie myślały, że będzie potrzebne właśnie do tego konkretnego procesu. Jakby tego było mało, sztuczna inteligencja pochłania ilości energii, które mogą być porównywalne do zużycia energii przez małe państewka, co według mnie jasno sugeruje, że sztuczna inteligencja jest niesłychanie spragniona i głodna i co również powinno sprawić, że zaczniemy się zastanawiać, skąd będziemy mieć zasoby na to, aby tę sztuczną inteligencję wykarmić i napoić. A ze sztucznej inteligencji korzystają w tym momencie, można by mieć wrażenie, tak naprawdę wszyscy, pomijając osoby, które chcąc zabłysnąć w trendach na TikToku czy na Instagramie, będą albo generować właśnie jakieś wideo, albo tworzyć obrazy, które później będą dzielić i które później będą zbierać dziesiątki wyświetleń. To tak naprawdę warto przyjrzeć się temu, że w Unii Europejskiej znacząca większość firm jest pozytywnie nastawiona do wykorzystywania różnego rodzaju automatyzacji, w tym sztucznej inteligencji, a mówi się o tym, że nawet ponad połowa firm dużych, czyli takich zatrudniających ponad dwieście pięćdziesiąt osób, już w tym momencie ma projekty, które tę sztuczną inteligencję mają spopularyzować tak bardzo, że stanie się ona elementem życia prawie każdego pracownika ich firmy. I kiedy pomyślimy o tym wykorzystaniu sztucznej inteligencji z tej globalnej perspektywy, to naprawdę cała ta ilość zasobów, która na jej pracę jest potrzebna, może nas przytłoczyć. Dzisiejsze wideo jednak nie do końca chciałabym, aby było o tym, bo dzisiejsze wideo rozpoczęłam od takiego reelsa, takiego TikToka, który według mnie jest również przejawem tego, jak wielkie korporacje wykorzystują sztuczną inteligencję i jest przejawem tego, jak ta sztuczna inteligencja jest wykorzystywana, który ma bezpośredni wpływ na nas Nie tylko na zasoby, które są w naszym otoczeniu, ale także na to, co znajduje się w naszym portfelu. Wideo, które widzieliście na początku, całe, od początku do końca jest fejkiem, można by powiedzieć, tak? Ani osoba, ani zdjęcia, ani głos, ani historia, nic, co w nim widzieliście, nie było prawdziwe. Jest ono początkiem trendu, który mam wrażenie, że zalewa internet i ja, niezależnie od tego, jak staram się, aby mój algorytm tego typu treści mi nie promował, zawsze na każdej platformie, jak zaloguję się nawet tylko na chwilę, chociaż na sekundkę z taką treścią muszę wejść w interakcję, bo po prostu jest ona mi wpychana. Treści te, które bardzo często stworzone są dokładnie w ten sposób, aby kontrowersyjne informacje rozpowszechniać i też właśnie tym samym sprawiać, że ludzie będą chcieli ten content dzielić, że będą chcieli właśnie to zaangażowanie, czyli interakcję z nim tworzyć. Jest idealnym sposobem na to, aby sprzedawać ludziom produkty i w dziewięćdziesięciu procentach content tego typu, z którym ja się zetknę, właśnie coś takiego ma na celu, czyli właśnie ma na celu zachęcić mnie do tego, abym kupiła coś, czego nie potrzebuję, abym wydała pieniądze tam, gdzie tak naprawdę nie będzie to dla mnie dobre. Wykorzystywanie sztucznej inteligencji tak, aby tworzyła treści, które w pomocy, z wykorzystaniem wszystkich materiałów marketingowych, które są dostępne w internecie, będą jak najlepiej, jak najbardziej sprawnie w stanie nakłonić nas do zakupu. To jest według mnie trend, który jest niesłychanie niepokojący i wideo takie jak to, które widzieliście na początku dzisiejszej treści, dzisiejszego materiału, są znakiem, sygnałem, że tego typu treści w internecie wbrew pozorom mają się całkiem dobrze. Dziesiątki tysięcy wyświetleń każdego z wideo na tym konkretnym koncie albo na innych kontach, które będą wykorzystywać identyczne twarze, identyczne zdjęcia i generować identycznie absurdalne historie, według mnie są świadectwem tego, że ludzie mało mają świadomości na temat tego, jak bardzo nieprawdziwe jest wszystko to, co widzą, a także jak bardzo mało zdają sobie sprawę z tego, że sztuczna inteligencja już w tym momencie przede wszystkim wykorzystywana jest po to, aby wpychać im rzeczy, których nie potrzebują. Internet, który pierwotnie miał być miejscem e, upustu ludzkiej kreatywności, stał się miejscem do masowego wpychania ludziom rzeczy, których ci ludzie nie potrzebują. Stał się miejscem do promowania tej masowej, strasznej, obrzydliwej konsumpcji, stał się miejscem, który ogłupia, który dzieli ludzi i który właśnie takimi treściami o wątpliwej wartości merytorycznej, co zapomniałam do, dodać, po prostu sprawiają, że jednak nasza, nasza świadomość cyfrowa coraz więcej pozostawia do życzenia. I jeśli myślicie, że tego typu treści, że tego typu zachowania są zarezerwowane dla na przykład yy, formatów skierowanych do kobiet, to chciałabym Was tutaj zatrzymać. Robiąc research do dzisiejszego wideo, natknęłam się na przykład również na tego TikToka,
Somehow, the Spotify scandal has gotten even worse. Not only have they admitted to distributors to artificially making more space in the algorithm for major label artists, therefore pushing more and more small independent artists out. Recently, in a Consequence of Sound article, they interviewed a former Spotify employee who has confirmed the rumors. Even major label artists are being displaced in their editorial playlists because now they are filling them full of ghost artists. Ghost artists are fake musicians with fake bios whose music is completely owned by Spotify itself.
który według mnie pokazuje bardzo dobrze, że o ile do tej pory, na razie, teraz, ta, te konta generowane przez sztuczną inteligencję możliwe, że są w rękach jednostek, to jednak te content farmy powoli coraz bardziej i bardziej zamieniać się będą w korporacje, albo korporacje po prostu będą je wykorzystywać dla swoich własnych celów, po to, aby samym sobie generować zyski, tym samym też jeszcze bardziej zabijając kreatywność nas wszystkich. I to z kolei jest całkiem przerażająca wizja, która naprawdę wow, nie wiem do końca, co mam z nią zrobić, kiedy teraz już jakby o niej wiem i kiedy sobie ją wyobraziłam. Na szczęście ludzie, jak zawsze, znajdują sposoby, aby coś z tego typu straszną sytuacją zrobić.
The very best content is disappearing from search engines, and it's changing everything about marketing. I've been tracking a massive shift, and the best creators and experts are not putting their content on a website for Google anymore. Instead, they're moving to places like Substack or private communities on Discord or paid newsletters. And here's why all of this matters. We're now experiencing a two-tiered internet. You have the public web, which is A I-generated recycled content. And then you have the private web, which is original insights and expert takes.
I powiem Wam, że super, świetnie, że ludzie znajdują sposoby na to, aby walczyć z tymi generowanymi przez sztuczną inteligencję treściami, aby tworzyć i publikować w taki sposób, aby jednak znaleźć dobre grupy odbiorców. To, co dla mnie jednak w tym wszystkim nadal niesłychanie niepokojące, to fakt, że większość tych prywatnych platform jednak w którymś momencie zaczyna wymagać od nas płacenia za swoje usługi, co też jednocześnie sprawia, że jakaś tam część tych treści przestaje być dostępna dla wszystkich. To jednak wydaje mi się, że już jest tematem na zupełnie inne wideo niż dzisiejsze. W tym wideo chciałabym może przede wszystkim rozpocząć dyskusję w tym temacie, uświadomić jakiejś tam części ludzi, którzy na dzisiejsze wideo trafią, że tego typu problem w ogóle istnieje, A także może zachęcić Was do tego, żebyście dzielili się tego typu informacjami ze swoimi bliskimi, ponieważ mam wrażenie, że olbrzymia ilość osób jednak nie zdaje sobie sprawy z tego, jak wiele z tych kontrowersyjnych treści, które w internecie się pojawia, jest właśnie wynikiem pracy botów, a nie czymkolwiek, co w realnym życiu jakkolwiek mogłoby się wydarzyć. Dziękuję, że jesteście tu do końca. Czekam na Wasze opinie, a tymczasem do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!